Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ryszard Jakubowski i jestem prezesem spółki Centrum Handlowo-Usługowe Mały Rynek. Na wstępie chciałem podziękować kapitule za nominację do tytułu Człowieka Roku w kategorii Biznes. Jeśli podzielają Państwo tę nominację, to proszę o oddanie głosów na moją osobę, za które z góry serdecznie dziękuję. Mały Rynek jest największym obiektem handlowym położonym w centrum miasta. Mamy około stu dwudziestu przedsiębiorców, których wspieramy i pomagamy w prowadzeniu działalności gospodarczej. Jak wiele zmieniło się na małym rynku, to ze względu na ograniczenia czasowe nie wymienię wszystkich zmian. Wymienię tylko najważniejsze. Zadaszenia ciągów pieszych, oświetlenie ciągów pieszych, przebudowa schodów i wejść, wymiana ogrodzenia i wiele, wiele innych. Wszystko, co robimy, robimy po to, by poprawić Wam komfort zakupów. I na koniec pochwalę się naszym najnowszym sukcesem, to jest parkingiem dla klientów Małego Rynku. Dziękuję i pozdrawiam Państwa.